Dzień dobry moi kochani. Witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy testowali kolejną zdrapkę za 30 zł. Trzecią, czwartą, nie ostatnią, bo już była wielka krzyżówka, już był playbook, był wielki, Jezu, wielki, pełny portfel <laughs> i czas na brylanty. Jak do tej pory to tylko playbook był dla mnie szczęśliwy, te wielkie nie lubią mnie. Zobaczymy brylanty. Brylanty mają numerek 7. No to będziemy sprawdzać. Zapraszam na głosowanie na społeczności, na odcinek setny. I powiem Wam, że do tej pory wygrywa miks, czyli najbardziej chcecie widzieć miks, a na drugim miejscu linię. Także jeszcze można głosować, bo jeszcze do odcinku setnego chyba dwa odcinki. Także jeszcze kto nie głosował, to możecie sobie zajrzeć, zagłosować. Jeszcze może się wynik zmienić. Jak na razie, jak mówiłam, wygrywa miks. A teraz zaczynamy drapać brylanty z numerem 7. I sobie zbliżymy, żebyście dobrze widzieli. 30 gier plus bonus. Trzeba znaleźć 3 takie same symbole. A my mamy pierścionek i dzwonek. To już trzeciego pola nie ma sensu drapać. Jest róża, jest tron. A co by tu było? A, świnia. Dobra. Gra trzecia. Mamy tron. Mamy tron. I mamy prezent. Gra czwarta. Mamy naszyjnik, naszyjnik i mamy, kurczę, naszyjnik. Wygrałam. <laughs> Coś wygrałam. <laughs> Gra czwarta, o ja. Są 3 naszyjniki. Dobra, szukamy dalej. Gra piąta, czyli numerek 7 szczęśliwy. Gra siódma, mamy pierścionek, róża i klucz. Gra szósta. Lustro, diament i okulary. Gra siódma, perfumy, świnka i okulary. Gra ósma. Gra ósma, garnek, lustro i kolczyk. Gra dziewiąta, portfel Worek i perfumy. I gra 10. Korona. Fajnie by było znaleźć 3 korony. Korona i dwie monety. Tu mamy gra 11. Mamy dzwonek i złoto. Ja drapię wszystkie trzy, zapomniałam, że wystarczy dwie. Jak są dwie różne, to przecież po co szukać? Klucz i szminka. Gra 13 to jest róża i portfel. No to teraz druga strona. Gra 14. Podkowa i lustro. Gra 15. Mamy kapelusz i worek. Gra 16. Mamy szminka i portfel. Gra 17 jest kapelusz i sejf. Zegarek i prezent. W kolejnej grze mamy trofeum i podkowę. Gra 30. Mamy zegarek i torbę. Gra 21. Prezent i diamencior. 22 jest kufer i torba. 23 jest perła, perła i kapelusz. Tu mamy korona, korona i worek. 25 jest dzwonek i perfumy. 26 mamy torbę i bransoletkę. 27 trofeum, trofeum i pierścionek. 28 mamy podkowa, szminka i kufer. 29 mamy moneta i złoto. I gra 30, świnka i zegarek. Jeszcze zostaje nam bonus. A w bonusie mamy gwiazdkę. No to sprawdzamy, co jest pod tą wygraną linią. Gra numer 4. Są piękne 4 naszyjniki. 4, 3. <laughs> O Jezu, co ja dzisiaj gadam. 3 naszyjniki i sprawdzamy, co one nam dały. Tu, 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 tu. O nie. Nie wierzę. Ja po prostu nie wierzę. Stuwa. Uff, aż mi się gorąco zrobiło. Byłam pewna, że tam będzie 30 zł zwrotu. Patrzcie. 3 naszyjniki, stuwa. Brylanty z numerem 7 są bardzo szczęśliwe, czyli z drapką za 30 zł. Dla mnie szczęśliwą będą brylanty, a na drugim miejscu będzie playbook. Nie wiem, gdzie tu są kontrolne, później sobie poszukam. W każdym razie każdy widzi, że 100 zł wygrałam. Drugi raz mi się to zdarza. <laughs> Pierwszy raz było w ekstra siódemkach, drugi raz zdarza mi się w brylantach. No to to jest rewelacja. Super. Jezu, aż nie wiem, co mam mówić. <laughs> Dziękuję Wam oczywiście tradycyjnie za obecność, za oglądanie. Zapraszam jeszcze na głosowanie na społeczności na odcinek setny, co chcielibyście zobaczyć. W tej chwili wygrywa miks. Zawsze wynik się jeszcze może zmienić. Co kto chciałby zobaczyć, to zapraszam do głosowania. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam wszystkich. Pa!